阿学谢·古 Na pewno sen. Na pomoc, ratunku. Pomóż mi, proszę cię, Haku. Haku? Obudź się, Haku! Otwieram czy to naprawdę był sen? Kim była ta dziewczynka? Daj spokój, Hak. Patrz. Co to jest? Ale straszna mgła. Nic nie widzę. Nagle się tak zachodziło, że nie widać nic na odległość kroku. To bardzo niebezpieczne. Musimy się zatrzymać. Jim, wszystko w porządku? Nantoka. Chyba tak. Gdzie my u licha jesteśmy? Zniosło nas na brzeg. A może tratwa osiadła na upłyciźnie pośrodku rzeki? Sprawdzę to. Chodź, Lak. Poczekaj, ja też pójdę. Ty zostań i pilnuj tratwy. Bądź ostrożny, Hak. Nie zgub się. To jakieś trzęsawisko. Zapadam się coraz głębiej. To było straszne. Jeżeli pójdę dalej, to się zgubię. O co chodzi Nag? Fantastyczne. Niemożliwe. Najprawdziwszy jednorożec. Jaki piękny, naprawdę istnieje. Nie bój się. Wszystko dobrze, naprawdę. Myślałem, że jednorożce są tylko w bajkach, ale widzę, że istnieją naprawdę. Ale Jim się zdziwi, co lak. Dokąd biegniesz? Stój!

Jest tam kto? Czego chcesz, chłopcze? Zgubiłem się we mgle. No to co? Jak to? Po prostu chcę się dowiedzieć, gdzie jestem. Nie wiem. Wynoś się stąd. Niech pan zaczeka. Jak można tak traktować kogoś, kto się zgubił? co się tu dzieje? On jest bardzo podejrzany. Podejrzany to za mało, to szubrawiec. Cieszę się, że przybyłeś, Hakelberyfinie. Wiesz, jak się nazywam? Kim jesteś? Jestem Gunam, wielka posiadaczka ziemska z tych stron. Czy to znaczy, że te ziemie są twoją własnością? Dlaczego ktoś tak bogaty jak ty jest tak skromnie ubrany? Ten człowiek z zamku bardziej wygląda na właściciela ziemskiego niż ty. Ale nim nie jest. Zagarnął moje ziemię i wcale o nie nie dba. Porwał też naszą księżniczkę i więzi ją w lochu. Waszą księżniczkę? Uwolnisz ją? Ja? Tylko ty jeden na świecie możesz ją uratować. Skąd wiesz? Jesteś tchórzem. Co? Słyszałem, że dzielny Huckleberry Finn bez wahania śpieszy z pomocą innym, ale widzę, że jest zwyczajnym tchórzem. Tchórzem? Tak, Gunam. Ja uratuję księżniczkę. Zrobię to szybciej niż ten tchórz. Ty mały szkrabie Nie nazywaj mnie tak Mam na imię Salamander Nie jestem tchórzem Uwolnij księżniczkę To dobrze Nie poradzisz sobie jeśli będziesz sam Pójdę z tobą Taki szkrab jak ty będzie mi tylko zawadzał Salamander Uspokój się słyszysz Działając razem wyrwiecie księżniczkę z łap tego niegodziwca Zobaczysz bardzo ci się przydam no dobrze, chodźmy. Czekajcie. Weź tę różdżkę. Niepotrzebna mi. Daj ją temu malcowi. Nie denerwuj się, szkrabie. Salamandrze. Ty? Teraz wiem. Pośpiesz się. Nie do wiary. Chodź tędy. Jak tu ponuro, jakby mieszkały tu duchy. Bo tu mieszkają duchy. Ale wielka komnata. Hak? Słyszałem, że jesteś mistrzem w łowieniu sumów. Ja mistrzem? Tak. Nikt tak nie potrafi lepiej niż ty łowić ich w Mississippi. To przesada. Jesteśmy prawie na miejscu. Poczekaj. Nie wiedziałem, że to ty jesteś tak. Jednak zjawiłeś się sługo sumo. Sługa, suma. Teraz już wiem, że jesteś hak i nie puszczę cię stąd. Udało się. Ja się nim zajmę. Biegnij w dół tymi schodami. Dobrze, powodzenia. Przeklęty pentaku, precz z mojej drogi. W dół po schodach i przez drzwi. Rozumiem. Przestań. Są drzwi. Ani a nie drgnął Rozumiem, mogę jej użyć. Udało się. Jednorożec. Zjawiłeś się hakufinie. Jesteś dziewczynką z mojego snu. Jestem rusałką, wróżką żyjącą w tej rzece. Czekałam na ciebie. Wodna wróżka? Tak. A więc ta staruszka i szkrab są także... Tak. Ta staruszka to gunon. Jest ziemną wróżką tych stron. A ten, który cię przyprowadził, to czarownik, pan ognia, salamander. Czarownik, pan ognia. To dlatego zionie ogniem z ust. Hakufinie, czekaliśmy na ciebie. Czekaliście? Dlaczego? Zasłynąłeś jako mistrz w łowieniu sumów, a my chcemy, żebyś schwytał dla nas upiornego suma. Upiornego suma? Masz na myśli tego starca, który mieszka w tym zamku? Nie, to tylko jego sługa. Zwykle sum nie może pokonać wróżki, ale upiorny sum żyje bardzo długo i ma niezwykłą moc. Proszę cię... Pomóż nam. Jeżeli odmówisz, rzeka, las i ziemię zostaną zniszczone, a to będzie początkiem wielkich nieszczęść. Proszę cię. Sam nie wiem. Wszystko będzie dobrze, jeżeli tylko się stąd wydostaniemy. To bardzo proste, chodźmy. Poczekaj, o co chodzi. To nie takie proste, nic się nie zmieni, nawet jeżeli uda mi się stąd wyjść. Rusałko, słuchaj! W końcu się obudził. Ojej! Co to jest? Co się dzieje? Jesteśmy w żołądku suma. Co? W żołądku suma? Tak, wydostań się stąd. Siądź na jednorożca i wyrwij się stąd. Nie martw się o nas. Wycięż upiornego suma tym. Szybko! Ruszaj! Rusałko, szkrabie! Nie martw się. Wróżki są nieśmiertelne. Kolety, koń mówi. Uważaj. Dobrze, prędzej. Ale tu niebezpiecznie. Nie uda ci się uciec, chociaż jesteś taki prędki. Użyj tej różdżki, znów zaświeciła, o tak! Wspaniale, magiczna różdżka. Tym razem to woda. Nie działa. Fantastyczne, woda się rozstąpiła. Ratunku, on szybuje po niebie. Czy jaśnie? Tak, to musi być sen. Wyjście. Nie mogę cię prowadzić dalej. To na pewno sen. Hak? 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 Obudź się, hak. Hak, Jim. To był sen? Jaki dziwny sen. Gdzie my jesteśmy? Jeszcze się nie obudziłeś. Kratwę zniosło na brzeg. Bardzo jęczałeś. Przyśnił ci się jakiś koszmar? Weź nie zgubiłem się, a potem spotykałem różne dziwne istoty. Dziwne istoty? Najpierw był to jednorożec, potem ziemna wróżka, potem wodna wróżka, czarownik, pan ognia. Poza tym był upiorny sum. Takie dziwadła chyba nie istnieją. Niesamowity sen. Rzeczywiście dziwaczny sen tak? Co tam trzymasz w ręku? Pokaż to. Co? Pokaż mi. Nie chcesz mi pokazać? Jim? Co to za wąs? Dolicha, Wiesz kim jestem. To ty. Zniknął. Co to jest? To wow, upiorny sum. Nie daj się, otwórz oczy! Hmm? Gini uciekł. Był sen? Co się stało? Hak, co się stało? Czy ty jesteś prawdziwym Jimem? Co ty pleciesz? To ja, Jim. Czy jeszcze się nie obudziłeś? Nie masz wąsów, a co z mgłą? Skąd wiesz, że była mgła? Cały czas spałeś. Było trochę mgły, ale opadła. Teraz to już nie wygląda na sen. Sen? Jęczałeś. Czy męczył ci jakiś koszmar? Już go sobie nie mogę przypomnieć. To był dziwny sen. A skąd masz ten patyk? Patyk? Niemożliwe. Co to jest? Pomyślałem, że przyda mi się przy połowie suma. No tak. Chciałem złowić suma, ale nie udało mi się. Złóż coś dla mnie i dla Laka. Umieramy z głodu. Dobrze, wiecie, że jestem mistrzem w łowieniu sumów w Missisa. Nie wiem, czy to był tylko sen, czy to zdarzyło się naprawdę, ale na wędkę zrobioną z tego wierzbowego kija złowiłem niesamowicie dużo sumów. Jakby magiczna wędkarska różdżka. Dziękuję, hak. Hakel Beryfinie.